Najczęściej pod naszymi filmami pytacie nas o motocykle. Czasem są to konkretne motocykle, czasem jakieś kategorie. W tym i w następnym odcinku, bo ponieważ wybrałem 16 motocykli, podzielę to na dwa odcinki. W każdym odcinku będzie po 8 maszyn. Natomiast tutaj skupiłem się na tym, żeby kupić motocykl, wybrać przede wszystkim motocykl jak najmniej awaryjny. Nie wyznaczałem więc półki cenowej, czy to ma być motocykl do 4, do 5 czy do 10 tysięcy złotych. Natomiast najważniejsze było dla mnie to, żeby on był jak najbardziej bezawaryjny i tani w eksploatacji. I teraz mógłbym powiedzieć coś o kalendarzu. Tu widzicie kalendarz ładny taki, zielony. Sprzyja temu także fakt, że w zasadzie jest już końcówka sezonu motocyklowego. Za chwilę spodziewamy się śniegu, może w końcu spadnie. Mamy chwilę spokoju na naszym sklepie w Czerwonaku. A jeżeli chcecie wiedzieć, jakie najfajniejsze motocykle mieliśmy w tym roku, w 2020, to na przyszły rok przygotowaliśmy dla Was taki kalendarz. Dla wszystkich zainteresowanych odsyłam link w opisie tego filmu. Jednak zanim przejdziemy do konkretnych motocykli, do tych konkretnych 8 motocykli musimy pamiętać, że większość z nich to są motocykle, które pochodzą z okolic 2000 roku, czyli jak łatwo policzyć, na karku będą miały już w okolicach 20 lat. Czasem będzie to troszkę mniej, czasem troszkę więcej, więc to nie oznacza, że ja powiem Wam, że na przykład Yamaha TDM 850 albo Honda CBR F4i to jest super bezawaryjny motocykl, Wy go kupicie i nigdy Wam się nic nie zepsuje. Nie, to oznacza tylko tyle, że te motocykle generalnie się nie psują pod warunkiem, że są zadbane, więc kupując taki motocykl musicie wiedzieć o tym, że z silnikiem raczej nie będzie problemu, jeżeli przechodził standardowe przeglądy i Wy również tego dopilnujecie, natomiast inne podzespoły motocykla mogą wymagać już Waszej miłości i ingerencji, takie jak zawieszenie. Mało kto sprawdza tylne zawieszenie, przednie też już może wymagać naszego zaangażowania, wymiany oleju i uszczelniaczy. Trzeba sprawdzić hamulce, bo od tego zależy nasze bezpieczeństwo. Jeżeli jesteśmy przy hamulcach, to pamiętajmy także o oponach, bo one również bezpośrednio wpływają na nasze bezpieczeństwo i czasem zdarzy się, że ta opona ma już 12 lat w tym motocyklu i z całą pewnością nadaje się do wymiany. Tak samo jeśli chodzi o napęd i jakby ogólny przegląd jednostki napędowej, czy chociażby elektryki. Tutaj akurat elektryki w tych motocyklach będzie bardzo niewiele, ale musimy pamiętać o tym, żeby światła, kierunkowskazy czy licznik były po prostu sprawne. Więc teraz przechodzimy do naszej listy. Będę się wspierał trochę tym, co napisałem, więc wybaczcie, ale tego jest naprawdę dużo. Myślę, że to nie będzie problem.
Pierwszy motocykl to będzie prawdziwa bomba, bo jak inaczej określić motocykl, który ma silnik V4. Rozpędza się w okolicach 4 sekund do setki i ma monowahacz z tyłu. Mówimy o Hondzie VFR 800. Dokładnie chodzi nam o roczniki 98 do 2002 roku, ponieważ już od 2003 roku weszła nowsza wersja VTEC. Ten model, o którym ja mówię, jest jeszcze na kołach zębatych i to jest bardzo ważne, ponieważ wygląda może już troszkę bardziej ociężale niż nowsze VFR-ki, natomiast musimy pamiętać, skąd się wywodzi, a wywodzi się bezpośrednio z 750, która z kolei swoje korzenie ma na torach wyścigowych. Tak, te motocykle wywodzą się z torów wyścigowych. Natomiast nasza 800 została poprawiona, ten silnik naprawdę jest uważany za jeden z najlepszych, jeżeli chodzi o przyspieszenie, elastyczność, ale również trwałość jednostki napędowej. To jest genialna rzecz, co te silniki potrafią robić i jak one brzmią. One, kiedy odpalimy ten motocykl, one tak brzmią, jakby próbowały złapać oddech. Ale kiedy je wkręcisz lekko na obroty, od razu słyszysz, że to jest dźwięk V4, więc to jest genialne. Podobnie brzmią właśnie stare Monstery, chociaż mają V2 i podobnie brzmiała Honda, którą mieliśmy, czyli VTR 1000. Z tą różnicą, że tutaj mówimy o 800 troszkę bardziej turystycznej, znaczy zdecydowanie dużo bardziej turystycznej, chociaż wywodzącej się właśnie z torów wyścigowych. Tutaj mamy dużo wygodniejszą pozycję, większą masę motocykla, mniej wpływa to na problemy z bocznym wiatrem na przykład i występują z tyłu boczne rączki do trzymania się dla pasażerki, więc ten motocykl nie tylko zapewnia nam fajne, przyjemne osiągi, świetne doznania dźwiękowe, ale również wygodę w trasie. I do tego ten monowahacz, fajny wydech, to wszystko sprawia, że warto tym motocyklem się zainteresować. Występował zarówno w wersji z ABS-em, jak i bez ABS-u i zobaczcie, jak przez ten czas się dużo zmieniło. Teraz ABS w motocyklu waży jakieś 2 kg, wówczas ważył 10 kg. Natomiast niezależnie od tego, czy kupicie wersję z ABS-em, czy bez ABS-u, każda z nich w 800 była już z CBS-em. Motocykl można kupić od 6 do 10 tysięcy złotych. Natomiast ja generalnie skupiłbym się na tej końcówce tej ceny i to we wszystkich motocyklach, o których Wam dzisiaj opowiem, czyli za 8-9 tysięcy złotych możemy kupić fajny, jeżdżący, przyjemny egzemplarz, gdzie prawdopodobnie nasz nakład finansowy będzie albo żaden, albo bardzo nieduży. I przypominam, mamy do czynienia z japońskim, nie psującym się motocyklem, który spokojnie pokonuje 250 tysięcy kilometrów, jak i więcej, bez remontu, pod warunkiem, że jest zadbany.
Drugi punkt z naszej listy, również Japończyk. W sumie chyba wszystkie motocykle z dzisiejszego odcinka to będą Japończyki, bo mówimy o trwałości. Yamaha XJ 600. I tutaj w przeciwieństwie do VFR-ki emocji nie będzie. Nasza Yamaha była produkowana bardzo długo. Oczywiście po drodze następowały zmiany i była produkowana od 1991 do 2003 roku. Jest to bardzo tani motocykl w zakupie, natomiast on był już tani w momencie, kiedy debiutował na rynek, ponieważ Yamasze przyświęcała właśnie taka inicjatywa, że to ma być tani, uniwersalny motocykl dla ludu. Dzisiaj możemy go kupić w okolicach od 3 do 6,5 tysiąca złotych i spokojnie za 4,5 do 5 tysięcy złotych możemy kupić fajne, przyjemne, jeżdżące egzemplarze. Nas interesują głównie modele z 96 i 98 roku, ponieważ one zostały poprawione, mają lepsze zawieszenie, gaźniki czy od 98 roku podwójne tarcze z przodu. Jakby to będzie ten wyznacznik, myślę, że te 9.8 to jest to, co właśnie chcielibyśmy kupić. Silnik to 4 cylindry zasilane gaźnikami. Jeżeli mają dobrze wyregulowane gaźniki oraz sprawną pompę paliwową, to ta jednostka napędowa jest bezawaryjna. Nie zapewnia nam jakichś szalonych emocji, jakieś tam zapewnia, ponieważ moc wynosi 61 koni mechanicznych, więc tak, przy wadze ponad 200 kg na sucho, no nie będziemy rozpędzali się w jakimś zatrważającym tempie. Natomiast wygodna pozycja, prostość obsługi i jakby ta długowieczność Yamahy i przede wszystkim bardzo, bardzo niski koszt zakupu tego motocykla i eksploatacji sprawia, że to może być ciekawa opcja dla osób, które chcą wejść w ten świat motocykli. Oczywiście wygląd tego motocykla jest klasyczny, chociaż z biegiem lat zauważymy, że anachronizm w nim postępuje. No to widać po prostu, nawet nowsze GS-y 500 wyglądają nowocześniej niż nasza XJ. Natomiast nawet do dzisiaj znam właścicieli takich motocykli, którzy są z nich zwyczajnie zadowoleni. Skoro mówiliśmy o nudnej XJ600, to teraz powiemy z kolei o Nakedzie bardzo żywiołowym, który uwielbia wkręcać się pod czerwone pola, chociaż jego silnik liczy sobie no, 30 lat, tak lekko licząc. A mianowicie chodzi nam o Hondę Hornet 600. I mówimy tutaj o rocznikach od 9.8 do 2006, przy czym ten ostatni rocznik, 2006, jest już takim Final Edition z lepszym zawieszeniem, układem hamulcowym, czy chociażby zmienionym kokpitem, który pochodził od Hondy CBR 600 F4i. I tak, mieliśmy okazję pojeździć takim motocyklem, bardzo dobrze go wspominam. Ciekawostka jest taka, że silnik bezpośrednio pochodzi z modelu F3. Zresztą w Hondzie CBF 600 również będziemy mieli do czynienia z podobnym silnikiem. I jest to jednostka bardzo trwała, również na gaźnikach, o nie trzeba będzie zadbać, natomiast dobrze eksploatowana nie sprawia żadnych problemów. Mało tego, nawet byli ludzie, którzy takim motocyklem bawili się w stand, więc da się, robi się to całkiem przyjemnie, z tym, że trzeba zaznaczyć tutaj, że rama jest dosyć miękka i raczej nie lubi mocnych uderzeń. Jeżeli nie jesteśmy pewni takiego motocykla, czy nie brał Czy jeździ na pewno poprawnie, to czasem wystarczy zdjąć bak, aby zobaczyć, że pod bakiem ta rama może być zakrzywiona. Natomiast to są już takie ciekawostki. Jeżeli wydamy odpowiedni budżet na nasz motocykl, to powinniśmy dostać fajnie jeżdżący, bardzo wkręcający się na obroty motocykl. I tutaj ciekawa charakterystyka. Jeżeli ktoś mówi, że Hornet to tak strasznie zapieprza, to wcześniej chyba jeździł tylko 125, ponieważ tak naprawdę do 6000 nasz Hornet to tam ledwo się odpycha i ma 34 konie mechaniczne, czyli generalnie gdzieś coś w tych okolicach dopiero pod sam koniec obrotomierza osiąga tą moc 96 lub 98 koni mechanicznych w tych nowszych wersjach. To sprawia, że jeżeli mamy trochę rozumu w głowie, czy tam Pan Bóg nad nami czuwa, to będziemy w stanie tym motocyklem się wjeździć bez jakichś tam większych szaleństw. A w momencie, kiedy już jesteśmy trochę bardziej wprawieni, to wkręcanie go pod czerwone pole, szczególnie na akcesoryjnym układzie wydechowym, sprawi nam dużo frajdy. Do tego uniwersalne, raczej miękkie zawieszenie i fajny układ hamulcowy sprawia, że tym motocyklem jeździ się po prostu łatwo. Jeżeli chodzi o ceny, to zaczynają się od 6 do 10 tysięcy złotych i moim zdaniem, poza tymi perełkami z ostatniego rocznika, trzeba wydać na taki motocykl rozsądne 8 tysięcy złotych, czyli bliżej tej górnej granicy, aby mieć fajny, jeżdżący i przyjemny motocykl. Lecimy dalej. Skoro mówiliśmy już o Hondzie i Yamasze, no to trzeba powiedzieć także o Suzuki. I zaczniemy od Suzuki Bandit 600. To jest również motocykl, którym mieliśmy okazję już pojeździć w kilku wersjach. Taka ciekawostka, 650 nadal jest w mojej rodzinie, więc jakby gdzieś te motocykle cały czas krążą. Nawet krąży taka legenda, że ten słynny olejak, który powstał w 95, znaczy on powstał wcześniej, ale jakby w 95 roku powstał Bandit 600, ten słynny olejak, który jest w tej jednostce napędowej, będzie działał do końca świata, dopóki będzie miał olej, a jak olej mu się skończy, to jeszcze kilka dni później. Więc jakby trwałość tej maszyny jest legendarna. Tutaj również mówimy o wersji na wtryskach i jest to model produkowany od 95 do 2004 roku, natomiast ja bym się skupiał na tych modelach w okolicach 2000 roku w górę, ponieważ są one już takie najbardziej dopracowane, jeżeli mówimy nadal o tym silniku zasilanym gaźnikami. 78 koni w naszym Bandicie, który również nie jest zbyt lekki, ponieważ tam waży w okolicach 220 kg. I taka ciekawostka, 1200 waży tylko ciutkę więcej. Jakby w ogóle wizualnie, wielkościowo one są do siebie mega, mega zbliżone. Natomiast 600 produkuje 78 koni mechanicznych i według mnie no, ta moc nie zasługuje na to, żeby nazywać ten motocykl Banditem. 1200 to jest Bandit. 600 to jest taki mały bandziorek. Natomiast wystarczy, żeby nas popychać do przodu tam w okolicach 4 sekund, osiągać 200 km na godzinę i w tej wyższej partii obrotów elastyczność silnika jest bardzo fajna. Do tego Bandit mało pali, tak jak wspominałem, jest bezawaryjny. Tutaj warto zauważyć, że mamy również grubą kanapę, jest to dwuosobowa, pełna kanapa, z tyłu mamy miejsce do trzymania się pasażerki i ten motocykl, mimo że nie ma jakiegoś super ugięcia kolan, jakby to będziemy po jakimś czasie czuli, to dosyć dobrze czuje się w trasach i spokojnie znam osoby, które takimi motocyklami objeżdżają całą Polskę. Biorąc pod uwagę rozpiętość cenową, która wynosi od 4 do 9 tysięcy złotych za te fajniejsze egzemplarze, myślę, że możemy tanio kupić sobie fajny i przyjemny motocykl. Ja osobiście myślę, że szukałbym motocykla w przedziale od 6 do 7 tysięcy złotych. I przede wszystkim zwracałbym uwagę nie na jakieś kolorowe gadżety, inne kierownice, czy klamki hamulcowe, zmienione lusterka, czy układ wydechowy, ale jak najlepszy stan całego motocykla. Honda CBR 600 F3. Tak, wchodzimy do motocykli sportowych. VTR-ka mogła być taką namiastką motocykla sportowego, natomiast F3 to jest prawdziwa legenda, jeżeli chodzi o motocykle sportowe. I tak, mówimy tutaj o prawdziwym dziadku, ponieważ ten motocykl zakończył swoją produkcję w 1998 roku, kiedy to wszedł nowszy model F4. I tutaj nawiązując już, że mówiliśmy o Hornecie, mamy ten sam silnik, który maksymalnie produkuje 105 koni mechanicznych, natomiast zobaczcie, że do 9000 obrotów tam się niewiele dzieje, on ma 34 konie mechaniczne, natomiast przez kolejne 3000 obrotów do tych 12 000 jego moc wzrasta trzykrotnie. Więc tak, jest to typowa szlifiera. Mało tego, Honda znana jest ze swojej niezawodności i tak zdaje sobie sprawę, że w najlepszym wypadku kupicie 22-letni motocykl. Natomiast wiele osób pisze, co kupić za 4 czy 5 tysięcy złotych, a taki model możemy kupić właśnie w okolicach 5-5,5 tysiąca złotych i powinien być to dosyć zadbany model. I taką Hondą możemy sobie podjechać spokojnie pod najfajniejszą remizę w okolicy i mieć pewność, że nie tylko wyrwiemy coś na ścigę, ale również spod tej remizy odjedziemy w przeciwieństwie do na przykład niektórych Yamah z tego samego okresu. Poza tym, że jest to motocykl sportowy, ma swoją owiewkę i moim zdaniem pełną owiewkę i fajną lampę. Moim zdaniem no tył motocykla nie wygląda już za nowocześnie, ale ten przód, ta klasyka, te malowania Hondy z lat 90. nadal coś w sobie mają. Więc jeżeli chcecie kupić taki motocykl, takiego youngtimera, może nie po to, żeby nim zapierdzielać 240 km na godzinę, bo pewnie jeszcze do takiej prędkości się rozpędzi, to jest to propozycja godna rozważenia. W następnym odcinku powiem Wam o młodszym rodzeństwie tej Hondy. Mówiliśmy o motocyklach typu naked, mówiliśmy o motocyklach sport touring, o motocyklach sportowych, więc teraz powiemy o motocyklach turystycznych. A takim flagowym motocyklem turystycznym lat 90. jest motocykl Honda Transalp 600. My mieliśmy okazję pojeździć 650, czyli jakby kolejną generacją tego motocykla, natomiast 600 aktualnie chodzi w bardzo przyzwoitych cenach i z tego, co widziałem, da się wyrwać egzemplarze zadbane. Nie wiem, czy wierzyłbym w przebiegi rzędu 39 tysięcy kilometrów, ponieważ to jest typowy obieżyświat. To jest motocykl, który w ogóle nie będzie Was porywał swoją mocą, układem hamulcowym, nie wiem, zawieszeniem. To jest po prostu motocykl, w którym nic nie ma się psuć. A chodzą legendy, podobnie jak w przypadku Bandita, z tą różnicą, że tutaj ponoć wszystko da się naprawić Śrubokrętem, gumą do żucia i trytytkami. Wystarczy później to zalać olejem i na pewno będzie chodzić. Jeździć i zdobywać kolejne szczyty, kolejne kilometry. Mało tego, Transalp ma wysoki skok zawieszenia, wysoki prześwit i nie boi się zjeżdżać z utwardzonych szlaków. On nawet był znany z tego, żeby właśnie zjeżdżać tam, gdzie asfaltu nie ma. Nie jest to motocykl może zbyt lekki, ale naprawdę wszystkie te drogi boczne, po których auta już sobie mogą mniej radzić, Transalp zwyczajnie zjeździ. Jeżeli pokonywanie kolejnych kilometrów Wam sprawia radość i widok tego, co możecie zobaczyć, często niedostępny dla innych, to jest to, czego chcecie, a nie dbacie o wygląd czy najlepsze osiągi, to Transalp może spełnić Wasze wymogi. Taki motocykl był produkowany w latach 8.7 do 9.9. Jeżeli chodzi o cenę, wynosi ona od 5 do 11 tysięcy złotych i tutaj również do takiego motocykla nie podchodziłbym z kasą mniejszą niż 8 tysięcy złotych. Myślę, że od tej granicy w górę zaczynają się egzemplarze, które w bezpieczny sposób, i tak jeszcze musicie zrobić odpowiedni przegląd przed sezonem, będą Wam po prostu dobrze służyć i zawiozą Wam tam, gdzie chcecie, a nawet kawałek dalej. I jeszcze przede wszystkim wrócicie bezpiecznie do domu. Do tej pory mieliśmy same duże pojemności, więc teraz coś dla osób, które chcą czegoś mniejszego. Motocykl, na którym ja osobiście spędziłem trochę czasu, ponieważ uczył mnie on jazdy na motocyklach, tej prawdziwej w ruchu miejskim. Na tym motocyklu także zdawałem swój egzamin. Jest to mianowicie Yamaha YBR 250. I tak, ten motocykl będzie budził bardzo mało emocji dla osób, które już jeździły na motocyklach, ponieważ ta 250 rozwija 21 koni mechanicznych. Więc tak, to nie jest dużo. Z tego co ja pamiętam, to już przy 100 km na godzinę on zaczynał drżeć, a nie pamiętam, czy udało mi się rozpędzić do 120 km na godzinę. Więc jak na 250 powiedzieć, że ma przeciętne możliwości jezdne, to jakby nie powiedzieć zbyt wiele. Ale mimo wszystko, mimo nawet faktu, że był produkowany w Brazylii, a jego mniejszy brat YBR 125 był produkowany w Chinach przez długi, długi czas, to nie można powiedzieć, że są to złe motocykle, ponieważ jak nauka jazdy pokazała, one zniosą naprawdę wiele. Więc jeżeli uda Wam się dorwać bardzo tanio egzemplarze jeżdżące, takie w miarę świeże, to będziecie z eksploatacji takiego motocykla zadowoleni. Mało tego, on może nie jest szybszy niż 125, no może troszeczkę tylko szybszy, lepiej się rozpędza, bo jednak ma te 20 koni. To on pali także tyle co 125, czyli w okolicach 3 litrów z małym hakiem. Jest mało awaryjna i mimo wszystko, mimo że jakby nie wzbudza emocji z bardziej doświadczonego pokolenia motocyklistów, to ja pamiętam, jak ja się uczyłem jeździć na tym motocyklu, jak ja byłem z tego dumny, jak podjeżdżałem pod mój blok, w którym mieszkałem, pokazywałem rodzicom, zobaczcie, robię te prawko, zarobiłem za swoje, jeżdżę prawdziwym motocyklem. Takie emocje to wtedy we mnie budziło i mam nadzieję, że ten motocykl jeszcze znajdzie swoich nabywców, którzy również będą odczuwali podobne emocje. Jeżeli chodzi o cenę, to wynosi ona od 3 do 6 tysięcy złotych, więc zobaczcie, że mówimy naprawdę o niskim budżecie i spokojnie już za 3,5-4 tysiące złotych kupimy fajny, przyjemny, jeżdżący egzemplarz.
I teraz ostatni punkt naszej dzisiejszej listy. Trzymałem go specjalnie jako punkt ostatni, ponieważ w większości przypadków jest to punkt otwierający takie zestawienia. A mówimy o słynnym Suzuki GS 500. Tak, ten punkt po prostu musiał się tutaj znaleźć. Długo był produkowany, bo przecież nawet po 2000 roku jeszcze był produkowany. Występuje w wersji z owiewką, jak i bez owiewki. Nawet ta wersja z owiewką bardzo ładnie wygląda. Do dzisiaj może się ludziom podobać. Jest po prostu mega trwały i ultra tani. Oczywiście pod warunkiem, że kupimy zadbany egzemplarz i będziemy go dobrze serwisowali. Ale też jest na tyle prosty w serwisie, że osoby, które chcą się nauczyć mechaniki motocyklowej, to właśnie na takim motocyklu czy na XJ600, o którym mówiliśmy, mogą się spokojnie uczyć. Że jeżeli nie chcecie ciężkiej, dużej XJ600, to GS500, który jest mniejszym motocyklem, to wydawałoby się, że no to będzie po prostu mały motocykl dla mega początkujących. Niekoniecznie. On ma bardzo podobne wyniki, jeżeli chodzi o przyspieszenie co XJ600, ba w związku z tym, że jest lżejszy, to jakby ta niska masa rekompensuje mniejszy, słabszy silnik i on przyspiesza nawet lepiej. Będzie ten motocykl również tańszy, bo będzie mniej palił z racji mniejszego silnika i mniejszej masy, będzie mniej zużywał klocki hamulcowe, opony czy łańcuch. Ja osobiście myślę, że jeżeli szukacie swojej pierwszej fajnej maszyny i nie boicie się tego, że nie wiem, ktoś będzie mówił o was, o kurczę, 500, to taki motocykl mały dla dzieci. To to jest nieprawda, ponieważ tym motocyklem będzie Wam się lepiej jeździło niż XJ600. A jeżeli wzrostowo, gabarytowo GS Wam pasuje, bo to też wcale nie jest taki najmniejszy motocykl, jaki można kupić, to bierzcie w ciemno, pod warunkiem, że kupicie dobry egzemplarz. Podkreślam to strasznie, ale nie chcę później komentarzy typu a ja kupiłem taki motocykl i w ogóle nie było tak, jak Motobanda mówi, wszystko się psuło. No jak kupiłeś motocykl za 1500 zł, wiedząc o tym, że leje już z niego olej, zawieszenie tam nie istnieje, klocki hamulcowe już dawno wygasły, no to nie ma się czego dziwić. W następnym odcinku, który nagramy dla Was już wkrótce, będą kolejne motocykle, również nakedy, pojawi się coś sportowego i kilka młodszych motocykli. Najstarszą była tutaj F3 i myślę, że teraz już będziemy raczej szli w górę. Cenowo również pokażemy kilka różnych półek cenowych, także widzimy się już wkrótce w kolejnych materiałach. A Wy nam napiszcie w komentarzach, jakie motocykle do tej listy jeszcze byście dodali i fajnie, gdyby to były nie tylko motocykle sportowe czy nakedy, ale na przykład enduro, bo za ten segment jeszcze się nie zabrałem.